Ojej, cieniu, coraz więcej ich jest.
My lord! My lord!
Mój panie!
My lord! I've heard reliable reports that an assassin is nearby and that, that you are his intended target.
The worm has grown a spine. Now he's a snake.
Damn. It was only a matter of time I knew that much. This is far too soon.
Oh, oui, my lord. The, the um, assassins are, uh, well connected.
But we have the advantage now, don't we? Muster the guard and lead the hunt for this assassin. Bring me his head.
No dobra, mamy króla żebraków.
Uh, but, my lord, half our men are out dealing with uprisings among the beggars.
Zlikwiduj. Zabij króla żebraków. No dobrze.
With me!
Tylko jak mam się tam dostać? Wiecie co, no nie wiem, czy teraz jakbym strzelił, to bym go zlikwidował. Nie, za daleko jest. Gdzie ja jestem? No i co? Słuchajcie. Tu nie ma, tu nie ma. Czyli co, ja jeszcze muszę to wszystko obejść? Naokoło? Wygląda na to, że tak. Cichutko, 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 chłopcze. O, jest. Czekajcie, zobaczymy. Są dwaj. Tutaj po prawej stronie nikogo.
Spread out! Find him!
Ilu ich tam jest? Trzech.
Keep a watchful eye!
Dobrze, proszę się nie awanturować. Użyjemy
Stay together, men!
widmowe ostrza. Raz. Dwa. Trzy. I po wszystkim.
No i proszę, i teraz mam do wyboru. Sakiewka zapełniona. I jeszcze ten. Chłopie, chciałbym, żebyś zszedł tej skrzynki. Dobra, teraz możesz wybierać, gdzie chcesz chodzić.
Do not let him pass!
No i co? Troszeczkę się oddalam, ale to wymaga może obejścia. No dobra. Tu nie ma nikogo. Tu jest jeden. Trzeba będzie na niego skoczyć.
Show yourself!
A nie, przepraszam.
Stay on your guard!
Użyjemy tego. Niech się powykańczają. Damy tego, bo on jest silniejszy.
Maybe he's giving up.
<laughs> Zabijaj ich! Czekajcie, a ja w tym czasie...
Do not let him pass!
No, zabijać się.
Find the assassin!
Dobra, to się muszę oszczędzać. No! Tak jest. I o to chodziło.
Keep a watchful eye!
Dobra.
Come on, coward!
No dobrze, tylko tutaj.
Stay together, men!
Nie awanturować się.
Show yourself, assassin!
No czemu go nie goni?
He's through there!
Bez sensu.
Embarrassing.
Widmowe ostrze, tylko czy ja mam te ostrza widmowe? <laughs> Ha, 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 ha. Też wymyślili. Akurat widmowe ostrza. No mogli mi widmowe, widmowymi ostrzami wtedy, kiedy miałem, a nie. Nie będę się teraz wracał chyba do sklepu, prawda? To jest też głup, idiotyczne według mnie. To już na początku powinno być. Słuchajcie. Rozejrzyjmy się najpierw.
Hold your positions, men.
Co on śpi, prawda? Ilu ich tu jest? Snajper. Dobra, zróbmy jeszcze raz rozpoznanie. Tu jest jeden. Snajper. Zlikwidować snajpera. A tego też mam zlikwidować. No dobrze. Myślę, że najpierw tego na dole muszę zlikwidować. Aha, on mnie tu nie widzi. Tamten jegomość chyba śpi, prawda? No. On musi mieć widmowe ostrza, bo jak nie będzie miał, to zadania nie zrealizuje w pełni. Wytrychy. Wytrychy mi są na guzik potrzebne. A jest jeszcze jeden snajper? Zaraz. Ten jegomość.
Yourself, you bastard.
Jak ja mam to rozegrać? Jak ja mam to rozegrać? Dlaczego nie możesz wyskoczyć? <laughs> Co ja z nim mam? Gdzieś tam snajper jest, niech go drzwi ścisną. Słuchajcie, a tutaj co tu jest? No, tu wyjścia już nie ma żadnego.
Bellier's last apprentice brought me the most wonderful gift. I do hope you have something to compare. Diable. So it is down to the two of us, assassin. What trophy shall I take from you?
What the? Damn body that is. Shit.
Lovely to see you, assassin.
You're blind!
Still relying on those silly little hidden knives?
Got him!
Hmm.
You're blind! You can't hide!
Tricky, tricky, assassin.
A jeciuniu. A jeciuniu, aż muszę ślinę przełknąć.
My subjects have eyes everywhere, my lord. I offer their knowledge to the service of the Order.
What knowledge could a king of the gutters offer us? The intrigues of rats? You may go.
The intrigues of rats! Pompous fool, if I could lay my hands on him.
My master would be pleased to arrange that. Brother.
Ach, co za śmierć.
All right. Too much of the king's champagne.
Sivert, come away!
It's done. De la Serre is dead, Grand Master.
No dobrze. Czyli król żebraków zlikwidowany, tak? Poprawimy sobie troszeczkę zdrowie. Zmienimy uzbrojenie. I co mam zrobić? Uciec, prawda? Co ja to zrobię? Tutaj? Czekajcie, jak mam to uciec? Aha, tak. <laughs> Dobra. No i co? Tu nie ma żadnego ucieczki, tu nie ma ucieczki. Czekajcie, muszę jeszcze raz się spędzić. Nie będę marnował wytrychów. No dobra, udało się. Wracam. Och, miałem na tą platformę skoczyć. A czekajcie, a jeszcze rozejrzymy się. Kto to był? Jakiś asasyn zabity, prawda? Nie ma tutaj nic do zgarnięcia? Jakiś bogactw, kosztowności? Kotek jest, pogłaszczymy go. Kici, kici, kici. Kotku, nie zabiorę cię z sobą. Będziesz musiał tu przezimować. Co tu jest? Dobra, uciekamy. Nic tu więcej nie ma. I co? Aha, jeszcze dalej uciekaj, tak?
Can't see a damn thing in here!
Raz, dwa.
Dobra. Co ja mam zrobić? Gdzie? Tutaj nie. Tutaj, tak? Ach! Jeszcze jeden. Oddaj kasę, oddaj kasę. Rozumiem, ten dym zrobili moi sojusznicy, tak? No dobra. I da- gdzie dalej? Górą, prawda? Hop. Aha. Jak mam tam zrobić? O kurde, udało się w ostatniej chwili, tak? Czy nie? Jezu, udało się! Chyba misja się zakończyła sukcesem, tak?
Ah, you're just in time for the commencement of my reign.
Your reign.
As long as there's a Cour des Miracles, you must have a Roi des Thunes. And since there seemed to be a vacancy, I stepped in.
With remarkable speed, the body's not yet cold.
I may have set things in motion a trifle early. Say when you first arrived at La Cour des Miracles.
You used me.
Your target is dead. We used one another.
Quite a kingdom you've inherited.
It is, isn't it? So, is justice served? Are the dead avenged? Is your soul soothed, all that rot?
Rot is a fine description. Every time I think I'm getting close to the truth, it seems another layer of filth presents itself.
<gasps> Conspiracy, intrigue, a rapidly thickening plot. Add some bestiality and a lecherous priest, and I say you have the beginnings of a beautiful novel.
I'd settle for a solid lead.
So young, and yet so serious. Well, best of luck to you.
You have, I trust, looked into this.
Where did you get that?
One of my newly loyal subjects brought it to me as a token of esteem.
No, szybko, do celu. Czas płynie.
It's a curious piece. I know of only one silversmith who works metal like this.
A blade of this make killed Monsieur de la Serre. I can only assume you knew this already. Why didn't you say?
But where would man be if he never had to ask questions? If everything he could ever want to know was simply handed to him, he might no longer think to ask questions.
Or he might accomplish a great deal more unburdened by ignorance.
Perhaps. The smith's name is François Thomas Germain. You'll find his shop near Les Halles.
Thank you.
Bonne chance!
Hurra! Sekwencja ukończona. Albo wspomnienie. Dobra, kontynuujemy. Zabójstwa z powietrza. Zabójstwa widmowym ostrzem. Pistolet oficerski. No, co prawda jedno ostrze widmowe mi zab- miałem o jedno mniej, no ale zostało mi to zaliczone, może przez to, że wcześniej dokonałem zabójstw tym widmowym ostrzem. Dobra, kontynuujemy.